Dzisiaj coś nietypowego. Wymyśliłem sobie taki challenge, że siedząc tutaj w wodzie pobawimy się, wszyscy już to pewnie znają, Squid Game'a. Mam igłę, mam ciasteczko i pokrywkę od słoika. Także ja wskakuję do wody i zobaczymy, czy w ogóle mi się uda to wydziergać. A wszystko to w temperaturze 4 stopnie. Od razu mówię, że no nigdy tego nie robiłem. No ale trzeba spróbować, nie? O, o. Nie, dobra, wszystko gra. Dobra, dobra, dobra. Już się robi zimno. Może tak drugą stroną? <laughs> Mamy ostatni kawałeczek. I wyszło nam takie kółeczko. Następne może być jakaś inna figura. Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, po prostu zostaw coś po sobie. Ja dziękuję. Wychodzę i ciepłego wieczoru.